Wjeżdżając do tunelu, zdejmij okulary przeciwsłoneczne. Nastaw radio na pasmo nadające komunikaty drogowe. Dostosuj prędkość do ograniczeń obowiązujących w tunelu. Zawsze stosuj się do znaków i sygnalizacji świetlnej przed wjazdem do tunelu i w jego wnętrzu. Zachowaj bezpieczną odległość od samochodu przed tobą. Pamiętaj, w tunelu kategorycznie zabronione jest zawracanie i cofanie. W tunelu obowiązuje także bezwzględny zakaz zatrzymywania się. Jeżeli nie możesz z niego wyjechać, zatrzymaj się w zatoce awaryjnej lub jak najbliżej krawędzi jezdni. Kiedy poruszasz się w tunelu, zachowaj odstęp co najmniej pięćdziesięciu metrów od samochodu jadącego przed tobą. Jeżeli samochód przed tobą się zatrzymał, stań co najmniej pięć metrów za nim. Włącz światła awaryjne, by ostrzec samochody jadące za tobą. Zator może oznaczać wypadek. Pamiętaj o utworzeniu korytarza życia, którym będą poruszać się służby ratownicze. Centrum Zarządzania Tunelem może przekazywać informacje także za pośrednictwem systemu nagłośnieniowego oraz poprzez stacje radiowe. Zawsze stosuj się do poleceń wydawanych przez służby ratownicze. Jeżeli podczas jazdy w tunelu twój samochód ulegnie awarii, postaraj się, jeśli to tylko możliwe, wyjechać z niego zgodnie z kierunkiem jazdy. Jeśli jednak dalsza jazda nie jest możliwa, postaraj się zatrzymać na pasie awaryjnym lub w zatoce awaryjnej. Jeśli musisz się zatrzymać, pamiętaj, by włączyć światła awaryjne. Po zatrzymaniu samochodu wyłącz silnik, upewnij się, że można bezpiecznie wysiąść i dopiero wtedy opuść pojazd. Udaj się do najbliższej niszy alarmowej i za pomocą telefonu S O S powiadom Centrum Zarządzania Tunelem o zdarzeniu. Kiedy używasz telefonu S O S, automatycznie podajesz operatorowi swoją pozycję, co przyspiesza organizację pomocy. Gdy droga przed tobą jest zablokowana z powodu wypadku, zatrzymaj samochód i włącz światła awaryjne. Pamiętaj o utworzeniu korytarza życia.
Po zatrzymaniu samochodu wyłącz silnik, po czym upewnij się, że można bezpiecznie wysiąść i dopiero wtedy opuść pojazd. Wezwij pomoc, korzystając z telefonu S O S w niszy alarmowej, by operator mógł szybko zlokalizować miejsce zdarzenia. Stosuj się do wskazówek i poleceń dyspozytorów z Centrum Zarządzania Tunelem. Jeśli sytuacja tego wymaga, udziel pierwszej pomocy ofiarom zdarzenia. Stosuj się do wszystkich poleceń wydawanych przez służby, które pojawią się na miejscu zdarzenia. Jeżeli twój samochód zaczyna się palić, zatrzymaj się przy niszy alarmowej lub na pasie awaryjnym. Włącz światła awaryjne. Pamiętaj o wyłączeniu silnika i pozostawieniu kluczyków w stacyjce. Wraz z pasażerami opuść jak najszybciej pojazd. Wezwij pomoc, korzystając z telefonu S O S w niszy alarmowej, by operator mógł szybko zlokalizować miejsce zdarzenia. Stosuj się do poleceń dyspozytorów. Spróbuj samodzielnie ugasić ogień za pomocą gaśnic umieszczonych w niszach alarmowych. Jeżeli nie możesz samodzielnie ugasić ognia, opuść jak najszybciej tunel przez znajdujące się najbliżej wyjście ewakuacyjne. Jeżeli w pojeździe przed tobą pojawił się ogień i nie masz możliwości wyjechania z tunelu, zatrzymaj się. Pamiętaj przy tym o utworzeniu korytarza życia.
Uwaga! Alarm pożarowy.
Pozostaw kluczyk w stacyjce i opuść jak najszybciej tunel przez najbliższe wyjście ewakuacyjne. Jeżeli w tunelu pojawia się dym, trzymaj się jak najbliżej ziemi, gdzie zadymienie jest najmniejsze.